Cześć.
No cześć.
Cześć. Co tam w szkole ciekawego?
Ciekawego? Dzisiaj na polskim pani mnie nakryła, jak sobie serial oglądałem na Netflixie pod ławką.
No jak tak mogłaś?
No wiesz co?
No kurde, przynudzała, no. Ale serial chociaż ciekawy.
No co ci zrobiła za to?
No jak podeszła do mnie, to powiedziała: oj Maciek, te seriale i tak cię niczego nie nauczą. I ja mówię, tak? To słucha pani. Z Breaking Bad nauczyłem się dużo o chemii. Jak tworzyć metamfetaminę. Z Domu z papieru nauczyłem się dużo o przedsiębiorczości, bo tam było, jak drukowali pieniądze w mennicy. A pani? Ja w pani żadnej przyszłości nie widzę. Tyle czasu pani mnie uczy, a tak naprawdę niczego nie nauczyła.
No i co pani na to?
No co, uwagę mi wstawiła. Ech. No ale co, no taka jest prawda.
Się cieszę, tylko uwagę. Ale że się pocisnął, ja nie mogę.
No przecież prawdę powiedziałem, no.
Skromność.
No, wiesz, że ja taki jestem. Nie, żebym się przechwalał.